Cześć wszystkim! Dziś przygotowaliśmy dla Was przegląd trzech najbardziej skutecznych, certyfikowanych preparatów na nadciśnienie w Polsce, które w wyniku niezależnych badań klinicznych wykazały najwyższą skuteczność i zajęły pierwsze trzy miejsca w rankingu spośród dwudziestu dwóch testowanych leków. Jak się okazało, te preparaty, w przeciwieństwie do większości innych, działają nie na objawy, lecz na samą przyczynę rozwoju nadciśnienia, co ma kluczowe znaczenie dla skutecznego leczenia. W badaniach wzięło udział trzy tysiące ochotników znajdujących się na różnych etapach rozwoju choroby. Linki do oficjalnych stron wszystkich preparatów zostawiliśmy w opisie pod filmem oraz w przypiętym komentarzu. Zaczynamy! Trzecie miejsce w rankingu. Cardiotensive. Ten preparat uzyskał osiemdziesiąt trzy punkty na sto. Oznacza to, że osiemdziesiąt trzy procent osób, które przeszły pełną kurację, całkowicie pozbyło się wszystkich oznak nadciśnienia. Cardiotensive zawiera specjalną formę alfa-tokoferolu. Substancja ta wnika w cząsteczki cholesterolu i niszczy je od środka. W rezultacie naczynia krwionośne zostają całkowicie oczyszczone z blaszek miażdżycowych na ściankach, a zakrzepy ulegają rozpuszczeniu. Zamówienie preparatu jest bardzo proste. Wystarczy znaleźć link w opisie pod filmem, przejść na oficjalną stronę, wpisać swoje imię, numer telefonu i poczekać na telefon od konsultanta. Drugie miejsce w rankingu VitaCardio. Ten preparat zdobył osiemdziesiąt dziewięć punktów na sto. osiemdziesiąt dziewięć procent pacjentów biorących udział w badaniu całkowicie pozbyło się nadciśnienia po zakończeniu terapii. VitaCardio całkowicie oczyszcza naczynia krwionośne ze złogów i rozpuszcza zakrzepy. Cholesterol, tłuszczowe osady, skrzepy, wszystko to przechodzi do historii. Preparat uruchamia proces regeneracji mięśnia sercowego. Uszkodzone obszary zostają odbudowane, a zastawki serca wracają do normy. Zamówienie leku jest równie proste. Na stronie należy wpisać imię, nazwisko oraz numer telefonu. Następnie skontaktuje się z Państwem konsultant. I wreszcie przechodzimy do lidera rynku farmaceutycznego, który zajął pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce w rankingu Cardiotonus. Preparat ten uzyskał dziewięćdziesiąt sześć punktów na sto. dziewięćdziesiąt sześć procent pacjentów całkowicie pozbyło się wszystkich objawów nadciśnienia dzięki temu produktowi. Mówimy o unikalnym środku, którego działanie pozwala raz na zawsze zapomnieć o problemach z nadciśnieniem. Preparat pomaga nawet w najcięższych przypadkach całkowicie przejąć kontrolę nad chorobą i zatrzymać jej rozwój. Cardiotonus uruchamia proces przeprogramowania komórek układu odpornościowego, co prowadzi do regeneracji i oczyszczenia naczyń krwionośnych, likwidacji problemu wysokiego ciśnienia oraz jednoczesnego pozbycia się wielu innych schorzeń związanych z układem krążenia. To innowacyjny produkt nieposiadający odpowiedników na całym świecie. Lek nie tylko usuwa objawy choroby, ale także na zawsze eliminuje jej pierwotną przyczynę. Preparat można zamówić zarówno na stronie internetowej, jak i na forum. Wpisz swoje imię, numer telefonu i poczekaj na telefon od konsultanta. Tak wygląda oficjalne forum Cardiotonus. Polecam je przeczytać, ponieważ znajdziecie tam szczegółowe informacje o preparacie oraz wiele opinii osób, które podzieliły się swoimi wynikami. Na forum również można złożyć zamówienie. Podaj swoje imię, numer telefonu i oczekuj kontaktu od konsultanta.
Teraz już wiecie więcej o najskuteczniejszych preparatach na nadciśnienie w Polsce. Wszystkie te produkty są certyfikowane i dostępne do zamówienia dla wszystkich mieszkańców Polski. Linki do oficjalnych stron znajdziecie w opisie pod filmem oraz w przypiętym komentarzu. Szczerze życzymy Wam dużo zdrowia.